Październik tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Powstanie warszawskie upadło. Miasto w ruinie. Ale to był dopiero początek tragedii. Niemcy podejmują decyzję wysiedlić wszystkich, nie dzielić, nie selekcjonować. Każdy, od niemowlęcia po starca, musi opuścić Warszawę. Ponad pół miliona ludzi pędzonych do obozu przejściowego w Pruszkowie. Bez jedzenia, bez leków. W środku zimy. Mężczyźni kierowani na roboty do Rzeszy. Kobiety i dzieci do wsi, które same ledwo przetrwały. Tysiące zginęło po drodze. A miasto? Miasto umierało dalej. Niemcy zaczęli planową rozbiórkę. Cegła po cegle, dom po domu. Zamieniali Warszawę w pustynię. Zamierzali wymazać ją z mapy, jakby nigdy nie istniała. To była największa czystka jednego miasta w historii Europy. Nie tylko fizyczna. To miało być unicestwienie tożsamości. To były polskie historie. Historie ludzi, których wyrwano z własnego życia, bo bronili domu.